Cześć misiaki, z tej strony Kamil, Matematyka dla Ciebie. Witam Was w ten nietypowy sposób, w nietypowych okolicznościach na 72. dniu matematycznej studniówki. Dzisiaj właśnie teraz jadę na ostatnie zajęcia z moim uczniem, którego przygotowuję do matury. Stąd też postanowiłem, że nagram to powitanie. I tak czuję coś takiego, że kurczę, 3 lata jeździłeś do tego gościa i już następny raz nie pojedziesz, już tą drogą nigdy nie pojadę. Czuję takie poczucie straty i też takie poczucie straty mam związane z zajęciami kursu, które się odbywają. Wiem, że to już koniec. Poznałem wielu z Was, jesteście fajnymi ludźmi, a tutaj już pora kończyć nasz kurs. Dlatego, misiaki, życzę Wam pięknego dnia, uśmiechu na twarzy i niech u Was też zaświeci takie słońce jak u mnie. Lecimy z 72. dniem matematycznej studniówki. Zapraszam.
Przekątne w trapezie równoramiennym pokrywają się z dwusiecznymi kątów ostrych tego trapezu. A więc, misiaki, rysujemy sobie trapez. Ciach, pach, równoramienny, więc zaznaczmy jego ramiona. I teraz przekątne w trapezie pokrywają się z dwusiecznymi kątów ostrych. Aha, dobra, czyli jeśli dam przekątną i tu dam przekątną, one są tej samej długości, bo to jest trapez równoramienny, to ramię jest równe temu, to ten kąt tutaj zostanie podzielony na dwa takie same kąty, dwie alfy i tu też jest alfa i tu też jest alfa, spoko. Ale skoro tu jest alfa, nie? A ta dolna podstawa jest równoległa do tej górnej, przecinają ta przekątna, więc tutaj ten kąt też musi być alfa. Ok? Więc tak samo w tym wypadku tutaj też jest alfa. I zobaczcie, co nam powstał. Powstał nam trójkąt. Cyk, zaznaczę go tutaj na zielono, mam nadzieję, że będzie go widział. O, ten trójkąt, zobacz. On ma dwa kąty alfa. Co to znaczy? Że jest równoramienny, czyli to ramię, górna podstawa jest taka sama jak to ramię. Ok? Czyli to wszystko jest tej samej długości. A wiemy, że górna podstawa ma 4, więc tutaj też musi być 4 i tu też 4, a dolna ma 9. Więc obwód jest równy 4 plus 4 plus 9, 21 centymetrów. Daj znać, czy wpadłeś na to, czy zauważyłeś, że tutaj jest trójkąt równoramienny. Do zobaczenia jutro w 73. dniu matematycznej studniówki. Czołem.